The best new indie animated
Niezależnych animacji.
An indie YouTube series.
Niezależnych animacji.
Golden Age of Indie.
Indie animation.
Indie animation.
Indie animation.
Każdy uwielbia indie animację, każdy nienawidzi indie animacji, każdy chciałby mieć kastrację. Jeśli przez ostatnie lata śledziłeś bądź śledziłaś to, co aktualnie dzieje się w internecie, w porównaniu do pewnej osoby, która wrzuca film raz na miesiąc, to mogłeś zapewne natrafić na określenie indie, indie animation czy też projekt niezależny. Zarówno te, jak i inne określenia mają ze sobą jedną wspólną cechę, jaką jest określenie indie. Jednak czym w ogóle jest indie? Indie to określenie będące skrótem od angielskiego słowa independence lub independent, oznaczającymi niezależność, samodzielność, samoistność. Lecz w praktycznym tego słowa znaczeniu indie oznacza bycie osobą bądź jakąś grupą, która działa na swoich warunkach, bez jakiegokolwiek wpływu osoby z zewnątrz. Określenie to używane jest, jeśli chodzi o niezależną spółkę lub działalność, jak na przykład niezależny warsztat samochodowy, klub piłkarski lub burdel. Jednak mogę się z wami założyć o moją lewą nerkę, że stwierdzenie to najprawdopodobniej kojarzycie z grami niezależnymi, muzyką niezależną, czy też filmami niezależnymi. Jednakże jest jeszcze inne tego typu określenie, które w ostatnich tygodniach dość mocno kłóci się ze swoim znaczeniem oraz stroną, w którą zmierza. Tak więc oto przed wami cała prawda o animacjach indie. Animacje niezależne to bardzo ciekawe zjawisko, bo jakby nie patrzeć, każda nowa rzecz wychodząca spod skrzydeł jakiegokolwiek nowego twórcy lub studia jest uznawana za projekt niezależny. Jednak z drugiej strony twory tego typu przestają być wtedy niezależne, albowiem zaczynają one być tworzone poprzez konkretne studio, które można powiedzieć, że przywłaszcza sobie daną rzecz jako swoją własność, na którą mogą sobie dowolnie wpływać. Jednak tu właśnie przychodzi pojęcie indie animacja, które niejako stało się protestem wobec takiego wchodzenia komuś w wizję i ograniczania go pod względem wytycznych, poprawności politycznej, fabuły oraz co najważniejsze, pieniędzy.
Oh, that's a lot of money, eh? Can I have some money? Money, money?
Albowiem branża animacji, jak i również w ogólnym rozumowaniu rynek rozrywkowy ma bardzo poważny problem z dofinansowaniem projektów lub zwykłym cięciem budżetu ze strony producenta, którymi aktualnie są platformy streamingowe typu Netflix, Prime Video czy też Disney+. Najlepszym tego typu przykładem będzie Korporacja Konspiracja, czyli serial animowany dla dorosłych autorstwa niejakiej Shion Takeuchi, który osiągnął światowy sukces na platformie Netflix. Serial był naprawdę genialny i odbiegający swoją formą od typowych dla Netflixa dzieł.
Andrew, zrobiłam dla ciebie budę, czaisz? Ty łysa suko!
Nic więc dziwnego, że zaczął powstawać drugi sezon, który miał się ukazać na platformie w połowie 2022. Lecz pewnego dnia Netflix niczym kamikadze wleciał na pełnej p***dzie pani Shion do jej domu i ogłosił jej, że w dupę, anulujemy drugi sezon, serial jest w sumie nasz i wal się na ryj. W sumie to jakby tak pomyśleć, to można przyjąć, że nawet ja jestem twórcą niezależnym, skoro sam odpowiadam za tworzenie i pisanie swoich treści.
Oby mnie Disney nie wykupił.
Bo właśnie na tym w dużym skrócie polega w tych czasach bycie twórcą niezależnym. Termin indie odnosi się bardziej do zaznaczenia, iż żadne większe studio nie ma i nie będzie miało wpływu na produkcję i wizję danego autora. Lecz wygląda na to, że przekaz ten zaczął nabierać bardziej komercyjnego znaczenia.
Tak więc wiemy, co oznacza słowo indie, wiemy mniej więcej, jak działa to środowisko, więc wiemy, na czym polega dokładnie bycie niezależnym twórcą. Co nie? No właśnie nie. Jak wspomniałem wcześniej, termin indie jest jedynie dekoracją. Słowo indie zaczęło być nadużywane i użytkowane, mimo iż rzecz, która posiada to określenie, nie ma z nim żadnej wspólnej cechy. Ale w sumie, to czemu się tak tego czepiam? Co się wydarzyło, że jak pojebany tłumaczy znaczenie tego słowa? Przyczyną tego są Hellaverse Update oraz ogłoszenie od Prime Video. Jeśli chodzi o to pierwsze, to omówiłem już ten temat. Lecz dla przypomnienia, na kanale vivziepop, która jest twórczynią takich serialów animowanych jak Helluva Boss i Hazbin Hotel, pojawiła się zapowiedź, w której to zostało ogłoszone, iż Helluva Boss pojawi się na platformie Prime Video, gdzie to będzie dalej kontynuowane. Następnie kilka dni później Amazon Prime ogłosił, że na ich platformę przechodzi kolejny gigant animacji, czyli Murderdrones od Glitchproductions. I przypominam, że Cyfrowy Cyrk, czyli największa animacja od Glitcha, jest już od tamtego roku na platformie Netflix. Jednak czy my właśnie nie ustaliliśmy, że aby być animacją niezależną, bądź po prostu twórcą niezależnym, to należałoby być niezależnym? Więc czemu studia i twory będące wyznacznikiem tej wolności i możliwości bycia niezależnym twórcą, który nie jest uzależniony od bycia pod kontrolą osoby trzeciej, zaczyna przenosić się, a nawet współpracować z producentami, którzy im tą niezależność odbierają? Oczywiście wiadomo, chodzi o hajs. Jak wspomniałem na samym początku, rynek ten ma problem z dofinansowaniem danego projektu, bo nie każdy jest skory do wyrzucenia pieniędzy na coś, co może okazać się niewypałem. Niestety z samym dobrym pomysłem nie można nic stworzyć, albowiem na produkcję animacji potrzebne są fundusze, których zwyczajnie brakuje. Co więcej, dochodzi tutaj jeszcze czas i w późniejszym czasie jeszcze pieniądze na marketing. Cholera, moja głowa. Fuck, chyba mi portfel zabrali. Jestem zupełnie bez grosza. Zupełnie jak twórca animacji niezależnych, który nie ma grosza na produkcję swojego projektu. Może mieć czasem szczęście i trafić na pomoc od studia, które jeśli stwierdzi, że projekt da radę się wybić i jest jakkolwiek warty uwagi, to może wesprzeć takiego twórcę finansowo, co sprawia, iż studio ma coś nowatorskiego i świeżego, co sprawi, że przyciągnie do siebie klientów, którzy wykupią subskrypcję, aby obejrzeć daną animację. Twórca z drugiej strony ma natomiast jak tworzyć ową animację, z której otrzymuje kapitał oraz rozpoznawalność, co finalnie przynosi zyski zarówno producentowi, jak i twórcy. Dlatego dochodzę do wniosku, że okres bycia twórcą niezależnym jest jedynie przejściowy, bo prędzej czy później twórca i tak zostanie wykupiony przez kogoś lub najzwyczajniej w świecie będzie potrzebował pomocy w postaci kapitału. Lecz jak w sumie takie przechodzenie i współpraca oddziałuje na samym projekcie, którym w tym przypadku jest animacja indie? Otóż tak jak wspomniałem, twórca taki otrzymuje pieniądze i dalszą możliwość tworzenia swojej animacji, jak i również rozpoznawalność swojego projektu na skalę światową. Studio natomiast otrzymuje z tego jakiś procent oraz pewność, że projekt tego typu wciąż będzie produkowany, co sprawi, że kolejne osoby będą wykupywać dostęp, aby zobaczyć produkt na własne oczy. Z Hellaverse Update oraz ogłoszenia od Glitchproductions dowiedzieć się można, że twórcy tego typu wciąż mają kontrolę twórczą oraz wolność pod względem przedstawianych treści. Lecz jest i również pewna niezgodność, albowiem seriale tego typu są wciąż na tych serwisach, ale mogą również pojawiać się na YouTube. Z jednej strony jest to głupie, bo po co kupować subskrypcję na Prime Video, aby obejrzeć odcinki jakiejś animacji miesiąc wcześniej, Skoro można obejrzeć tą animację później całkowicie za darmo na YouTube. Z drugiej natomiast strony ma to bardzo dużo sensu, albowiem twórca zarabia nie dość, że z reklam na YouTube, ale i również z tego, że jego serial jest na platformie streamingowej. A co najważniejsze, w wielu przypadkach osoby tego typu nawet nie muszą osobiście pracować nad animacją. I okej, mamy hajs ze studia, z YouTube'a, lecz czasami może on nie wystarczać, bądź nawet możemy nie znaleźć osoby, która by nas dofinansowała. To jak w takim przypadku zdobyć owe fundusze? Wierzcie lub nie, ale odpowiedź jest dość prosta. Zanim przejdziemy do następnego segmentu, to chciałbym zaznaczyć, iż każdy na ten temat ma zgoła inną opinię. Ja postaram się nie być stronniczy, jednak nie można ukrywać, że zjawisko, które tu omówię, faktycznie jest wykorzystywane przez studio bądź samych twórców indie. A mówiąc wprost, merch, czyli wszelakie maskotki, książki, ubrania, breloczki, figurki, czy też nawet karty kolekcjonerskie. Jest to zjawisko, które było, jest i będzie. W ogólnym rozumieniu jest to zwykłe wykorzystanie jakiejś popularnej domeny w taki sposób, aby sprzedać różnego rodzaju gadżety i ubrania w zawyżonej cenie, która jest argumentowana rzekomą unikalnością danej rzeczy. Dla przykładu, proszę, oto zwykła czarna bluza, możecie sobie taką kupić w sklepie za jakieś 5-6 dych, fajna, wygodna, jak do lumpeksu pójdziecie, to będzie jeszcze taniej. A oto bluza z oficjalnego merchu Helluva Boss. Znajdziecie taką na oficjalnej stronie, co prawda ma ona tam jakieś rogi i nadruki, ale w sumie bluza jak bluza, tyle że kosztuje 76 dolarów, czyli jakieś 281 zł. I okej, rozumiem, że ceny ubrań są wysokie, ale tak na logikę, macie jakieś ubranie bądź kawałek plastiku, na który większość osób nawet by nie spojrzało, gdyby nie było to z Helluva Boss. I znowu, nie zrozumcie mnie źle, posiadanie merchu jest git, jakby spoko, jak chcesz wesprzeć ulubionego twórcę, to nawet możesz wykupić to wspieranie czy też Patronite'a. Poniekąd jest to też nagroda dla twórcy za pracę, jaką włożył w daną domenę, przez co teraz może ją sobie monetyzować. Ale naprawdę dziwnie i niedorzecznie wygląda to później, że kanały takich osób wyglądają po prostu jak jakiś bazar. Wygląda to również w taki sposób, że taka vivziepop lub Glitchproductions wkłada więcej pracy i czasu w marketing owego merchu niż faktyczne twory, dzięki którym teraz mogą sobie pozwolić na takie działania. I ponownie, rozumiem, dla osób, które praktycznie żyją lub po prostu interesują się tym, może to być tyle warte ze względu na to, że po prostu to lubią. Jednak dla osób, które nawet o tym nie słyszały, to może być po prostu jakaś abstrakcja
Oczywiście szanuję decyzję każdej osoby, która chce wspierać.
w taki czy inny sposób twórcę ulubionej serii, jednak ludzie tacy rzeczywiście mogą lubić fanów lub udawać, że ich lubią. W każdym wypadku pamiętajcie, że oni nawet nie wiedzą o naszym istnieniu. Dodatkowo należy pamiętać, że w późniejszym czasie osoby tego pokroju przestają wrzucać treści na Patronite'a czy też dla wspierających, bo po prostu po co? Wspierasz przecież dobrowolnie. Właściwie cały ten rozdział nie jest tylko po to, aby przekazać wam, że o Jezu merch, tylko aby pokazać wam, jak tak naprawdę działa to środowisko. Tak więc nadszedł czas na podsumowanie i odkrycie przed wami całej prawdy. Tak więc cała prawda o animacjach indie jest taka, że jest to po prostu opłacalne. Nie bez powodu teraz mamy Hazbin Hotel, Mordercze Drony, Dzielnice, Lackadaisy, tam jeszcze Rycerze Gullivery dochodzą, to jest po prostu opłacalne. Z tego jest praktycznie sam zysk. Pod względem wizerunku jak i pieniężnym. Wystarczy, że zrobisz nawet najgorsze gówno, nie żebym się czepiał, ale jeśli w dobry sposób zainteresujesz nim ludzi, to i tak zdobędzie to popularność, którą później można monetyzować w postaci wyświetleń na YouTube, merchu, Patronite'a. W ogóle weźmy pod uwagę odbiorców tego typu rzeczy. To jest po prostu młodzież i nastolatki, czyli najbardziej dochodowa grupa odbiorców. Właściwie to nawet możecie przez pół roku nie publikować kontynuacji waszego projektu, a i tak będziecie mieli z tego zysk. Animacje niezależne są po prostu przyszłością rynku animacji. Robią bardzo potężne wyniki, więc nic dziwnego, że Prime Video i Netflix teraz interesują się tym. Na koniec chcę jeszcze skarcić innych twórców, jak i przestrzec następnych, którzy będą publikować podobne tego typu materiały, albowiem tytuły w stylu Upadek indie animacji, czy to koniec animacji indie oraz Sytuacja X jest Y są nie tyle co nietrafione, a zwyczajnie pozbawione prawdy, bo środowisko to dopiero się rozkręca i rozwija. A co będzie dalej, to zobaczymy w przyszłości. Dobra, teraz gdzie jest ta menda, która zabrała mi nerkę?
She's a princess winning battles through the break of dawn. Don't worry when it's night, 'cause she will keep the lights on. Oh, there goes a shining star. Evil won't deter.